Witaj, tu Bartosz z Shift Higher. Jest to moje pierwsze wyciąganie karty z intencją w tej formie na YouTubie. Od ponad 2 lat cyklicznie co niedzielę wybierałem kartę z intencją na nadchodzący tydzień. Używałem przeróżnych talii, włączając tę kryształowe przesłanie aniołów. Postanowiłem przenieść się na YouTube przede wszystkim po to, aby dotarło to do większej ilości osób. Robię to dla Was, kochani, więc dajcie znać w komentarzach, czy taka forma Wam odpowiada, czy coś byście dodali. Wasze zdanie jest dla mnie bardzo ważne. Zamysł jest taki, aby wyciągać karty z intencją co niedzielę w różnych pięknych miejscach. Dziś jestem w Parku de la Paloma w Benalmadenie, Hiszpanii, gdzie bardzo często przychodzę medytować i uziemiać się. Gotowi? To zaczynamy. Mam tutaj ze sobą Palo Santo, którym oczyszczę talię. Zawsze się uziemiam, oczyszczam siebie oraz talię kart, z której korzystam przed sesją. Niech wypadnie karta z przesłaniem dla nas na nadchodzący tydzień. Może jakiś znak, może jakieś przypomnienie.
I wypadnie karta z intencją. O, ale wyskoczyła. Wyskoczyły dwie karty tym razem. Jest to Aqua Aura oraz Peridot. Aqua Aura. Zdrowa komunikacja w związkach. Rozmowy od serca i przejrzysta, asertywna komunikacja pomagają zrozumieć i być zrozumianym. A druga karta to Peridot. Jest to życiowe lekcje. Możesz uwolnić się od powtarzających się negatywnych wzorców, modląc się, aby zrozumieć lekcje i błogosławieństwa, które one zawierają. Oto dwie karty, które wypadły. Bardzo fajny początek tej serii na YouTubie, gdzie mamy nie jedną, a dwie karty z przesłaniem, które myślę, że się całkiem dopełniają. Dajcie znać, czy rezonują z Wami. Dajcie znać w komentarzach. Ja jeszcze przeczytam Wam opis do tych dwóch kart. Zacznijmy do Aqua Aura. Zdrowa komunikacja w związkach. O Aqua Aurze. Ten wspaniały, półprzezroczysty turkusowy kryształ osiąga swój piękny kolor, gdy kryształ górski jest wystawiony na działanie oparów złota. Aqua Aura może stanowić wspaniały wisiorek noszony nad gardłem w celu poprawy umiejętności mówienia bądź śpiewania. I opis: zdrowa komunikacja w związkach. Ta karta niesie nadzieję dla Ciebie i Twoich związków, szczególnie jeśli czułeś, że inni Cię nie rozumieją. Na horyzoncie pojawia się łagodniejsza i bardziej klarowna forma komunikacji, inicjowana przez Ciebie jako odpowiedź na Twoje modlitwy. Nowa siła zapewnia Ci odwagę niezbędną do szczerego mówienia o swoich uczuciach w pełen miłości sposób, który umożliwia utrzymanie otwartej komunikacji. Nie próbujesz zmienić lub przekonać innych. Pozostajesz po prostu naprawdę sobą. Ta karta może być oznaką poprawy istniejących relacji lub wytwarzania po drodze nowych, zdrowych przyjaźni bądź miłosnego partnerstwa. Kiedy mówisz z serca do osób, z którymi jesteś w relacjach, inni mają możliwość poznania i docenienia prawdziwego ciebie. Łagodzi to samotność, ponieważ uświadamia, że właśnie ty, a nie fałszywa wersja ciebie, jesteś kochany, kochana.
Aqua Aura, zdrowa komunikacja w związkach. I mamy jeszcze drugą kartę. Perydot. Życiowe lekcje. To chyba pierwszy raz wypadła ta karta, a używam od ponad 2 lat. Sam jestem ciekaw. O perydocie. Ten półprzezroczysty kamień zawsze jest jasnozielony, w przeciwieństwie do innych kryształów mogących występować w różnych kolorach. Perydot ma pozytywną energię, która pomaga w skupieniu i jasności umysłu, nauce oraz podejmowaniu decyzji. I opis. Życiowe lekcje. Ta karta stanowi zapewnienie, że wyzwania, których doświadczasz, przynoszą cenne życiowe lekcje. Niepokojące sytuacje nie są testami. Są to doświadczenia, które pomagają nam poznać prawdę o sobie i innych. Jeśli nadal doświadczasz powtarzających się wzorców, kluczem do uwolnienia się od tych negatywnych cykli jest zrozumienie lekcji, które ci oferują. Na przykład kilka negatywnych związków pod rząd może być okazją do spojrzenia na poziom poczucia własnej wartości. Czy zgadzasz się na niezdrowe relacje z powodu poczucia, że nie możesz mieć zdrowego partnerstwa? Podobne spostrzeżenia mogą uzdrowić negatywne wzorce związane z Twoją karierą, zdrowiem i innymi obszarami życia. Poproś Boga, Wszechświat, aby ujawnił podstawową lekcję płynącą z trudnej sytuacji. Bądź otwarty na dostrzeżenie roli, jaką mogłaś odegrać w akceptowaniu tych wzorców. Intencją nie jest obwinianie siebie, ale przyjęcie odpowiedzialności za swoją rolę. Jest to jedyny sposób na wzięcie odpowiedzialności za występujący wzór i niedopuszczenie do dalszego kontynuowania go. Pięknie. Kochani, dajcie znać w komentarzach, czy ten przekaz rezonuje z Wami. Dwie karty: zdrowa komunikacja w związkach oraz życiowe lekcje. To jest karta na nadchodzący tydzień. Jeśli jednak oglądasz to wideo w późniejszym terminie i natrafiłaś na to wideo i na ten przekaz w późniejszym czasie, sprawdź, czy rezonuje z Tobą. Nic się nie dzieje bez powodu. Jeśli te karty rezonują z Tobą teraz, wykorzystaj jej przekaz. Moim celem jest nagrywanie takich wideo co niedzielę i dzielenie się z Wami ich przekazem. Chcę Wam też przypomnieć, że wykonuję takie sesje prywatnie, indywidualnie, wykorzystując różne talie kart do wyboru i robię to w języku polskim, jak i angielskim. Do wyboru jest kilka wariantów sesji. Od najprostszej, pytanie, odpowiedź, Po dłuższe, z rozmową przygotowawczą oraz moją analizą karty. Szczegóły znajdziecie w opisie poniżej. Przesyłam Wam energię tych kart, tego pięknego miejsca oraz ogrom miłości i wdzięczności. Namaste. Shift Higher. Rozszerz swoją świadomość.